Oto szatnia gospodarzy. Piłkarze Podbeskidzia są już w drodze na stadion. Za 2 godziny czeka nas mecz z Koroną Kielce. Całe Bielsko liczy na pierwsze, jakże ważne zwycięstwo w tym sezonie. W potyczkach Ekstraklasy Podbeskidzie w 4 spotkaniach zdobyło tylko jeden punkt z Koroną, trzykrotnie schodząc z boiska jako pokonane. Gdy zawodnicy przygotowywali się do meczu, kibice zapełniali stadion. Pogoda niemal jak w ubiegłym roku w meczu z Koroną, deszczowo i zimno. Zbliża się 18, przenosimy się więc do tunelu. Tam zawodnicy obu zespołów czekają na sygnał, aby wejść na murawę.
Powstańmy, moi drodzy, i przywitajmy gorącymi brawami piłkarzy obu drużyn. Goście dziś w strojach żółto-czerwonych, gospodarze natomiast na niebiesko. Ja raz jeszcze przypomnę Państwu wyjściowe składy obu drużyn.
Podbeskidzie dominowało na boisku. Widać było spory apetyt na 3 punkty. Jedyny problem? Skuteczność.
Nie mieliśmy dzisiaj dużo sytuacji, niestety skuteczność nie była taka, jaka powinna być, ale mam nadzieję, teraz mamy 2 tygodnie bodajże do meczu następnego, także musimy nad tym popracować i mamy nadzieję, że w następnych meczach skuteczność będzie lepsza.
Mamy przerwę i pierwszą zmianę w Podbeskidziu. Rudolfa Urbana zastępuje Fabian Pawela, któremu Czesław Michniewicz przekazuje ostatnie wskazówki.
Teraz w ofercie Mix.
W 62 minucie pada gol samobójczy. Podbeskidzie prowadzi. Największy udział przy tej akcji miał Tomasz Górkiewicz.
Przed meczem ten Michniewicz mówił do bocznych pomocników, bocznych obrońców, żeby dawać takie centrostrzały i tak właśnie uczyniłem. Piłka szczęśliwie wpadła do bramki i z tego się cieszymy.
Podbeskidzie dowozi prowadzenie do końca. Mamy pierwsze zwycięstwo w sezonie. Nie jest to jedyna okazja do świętowania. Dla kogo była kołyska?
Łata na dzisiaj dziecko mu się urodziło.
Przede wszystkim gratulacje za zwycięstwo, a chyba pana szczęście podwójne, bo dziecko przyszło na świat.
Tak, dzisiaj się urodził mój syn, także bardzo się cieszę. Koledzy mi pomogli w tym, żebyśmy dzisiaj wygrali, także ja jestem bardzo szczęśliwy.
Było widać, że to dzisiejsze spotkanie rozpoczęliście bardzo agresywnie, zdominowaliście całkowicie Koronę i było widać szczególnie ta gra pressingiem bardzo dobrze wychodziła dzisiaj w tym spotkaniu.
Tak mieliśmy grać we wszystkich meczach, zwłaszcza u siebie. No, wyszło to dzisiaj, mamy nadzieję.
Świeżo urodzony tatuś.
Tak. I mamy nadzieję, że po prostu będziemy to kontynuować, po prostu pracujemy ciągle, wiemy, że mamy pewne braki, pracujemy na treningach nad tym, żeby gra przynajmniej wyglądała tak jak dzisiaj, choć musimy teraz nad skutecznością pracować.
No właśnie, ta pierwsza sytuacja w meczu, mógł pan otworzyć ten wynik. Nie strzelił pan jeszcze bramki w Podbeskidziu w takim oficjalnym meczu. To była chyba taka szansa, która mogła się w końcu ta bramka też urodzić.
No mogła, ale będą następne, myślę.
Wygraliśmy mecz po długich, długich oczekiwaniach. Zagraliśmy, myślę, że dobre spotkanie, oddaliśmy 19 strzałów, wykonaliśmy 26 dośrodkowań. To świadczy o tym, że byliśmy zespołem, który bardzo chciał wygrać. Martwi mnie to przede wszystkim, że mając tyle sytuacji stworzonych po ładnych akcjach, strzelamy bramkę niejako z kurzu. Tomek Górek się przepchnął gdzieś tam z boku i w swoim stylu strzelił bramkę, gdzie do końca nie było wiadomo, jak ta bramka wpadła, bynajmniej z mojej perspektywy, ale cieszy mnie to, że zespół od pierwszej minuty pokazywał każdym swoim ruchem, każdym zachowaniem na boisku, że chce wygrać dzisiaj to spotkanie.
3 punkty zostają w Bielsku i oby tak było w następnych meczach.
Tego bym sobie życzył.